Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj o P K S-ie Nova. Jeśli Państwo chcecie oglądać kolejne materiały, bardzo proszę o lajkowanie, subskrypcję, komentarze. Nic tak bardzo nie <laughs> motywuje jak informacja i reakcja od osób, które słuchają i czytają nasz portal. A dzisiaj o P K S-ie Nova i P K S Nova, chyba takie powiedzenie najbardziej do niego pasuje, ile trzeba zmieniać, żeby nic się nie zmieniło. W P K S-ie Nova Rada Nadzorcza zdecydowała się nie odwoływać prezesa Zbigniewa Wojny. Jak się dowiedzieliśmy od rzeczniczki, pozwolę sobie przeczytać komunikat. Mianowicie taki, że Rada Nadzorcza stwierdziła, że nie będzie odwoływała prezesa, ponieważ w trakcie obecnie jest, spółka się rozwija, ma, realizuje strategię długofalową, długo, długofalowego rozwoju i obecnie nie będzie planowana żadna zmiana personalna. Jeżeli chodzi natomiast o P K S Nova, to sam P K S Nova, prezes Wojno poszedł na rękę związkowcom, część związków wycofała wniosek żądania odwołania prezesa. Powód? Powodem jest to, że prezes, zarząd, zarząd firmy zgodził się na podwyżkę dla pracowników związku. Mianowicie firma, firma będzie, przyzna te podwyżki w kilku etapach, będą, one będą rozłożone trochę na raty. W sumie koszty miesięczne, kiedy już podwyżka w pełni wejdzie w życie, ma wynosić około trzysta tysięcy miesięcznie więcej. Załoga w załodze w P K S-ie pracuje kilkuset pracowników, sześciuset osiemdziesięciu pracowników, z czego większość to właśnie pracownicy zajmujący się kierowcami, trzystu czterdziestu konkretnie kierowców, dziewięć placówek, dziewięć ośrodków. A w P K S-ie Nova ostatnio działo się sporo. Przypomnę, że kilka tygodni temu wszystkie związki zawodowe zażądały odwołania prezesa, podpisały w tej sprawie porozumienie, skierowały je do Rady Nadzorczej, poskarżyły się też do, dla radnych i prezes w bardzo emocjonalnym, bojowym wystąpieniu przed sejmikiem próbował przekonać do siebie, przekonał tych, których przekonać musiał, czyli rządzącą większość, Platforma Trzecia Droga, plus dwójka byłych radnych PiSu, obecnie wicemarszałków, i ta grupa przyjęła informację prezesa z zadowoleniem, radni PiSu pozostali krytyczni. Radni, yy, radni PiSu, yy, zgodnie z zapowiedzią, ich szef klubu Artur Kosicki, przewodniczący Komisji Rewizyjnej w Sejmiku, w poniedziałek przyjął związkowców na Komisji Rewizyjnej, wysłuchał ich uwag i krytyczne uwagi, krytyczne mm, zastrzeżenia dotyczące spółki w dalszym ciągu podtrzymywał, mówiąc, że mm, Sytuacja w P K S Nova budzi jego zaniepokojenie. Przede wszystkim jego zaniepokojenie budziła duża strata w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wbrew temu, co mówił Zbigniew Wojno, nie jest to strata zawiniona wyłącznie przez jego poprzednika, przez Marcina Doliasza. Według naszych informacji w momencie, kiedy Marcin Doliasz ustępował, strata wynosiła kilkaset tysięcy złotych, natomiast pozostała część to już jest dorobek, który ta strata nastąpiła pod rządami nowego prezesa. Nie wiem, czy który z panów się zasłużył, przy tym bardziej nie jestem specjalistą, nie, nie analizowałem, nie mam dostępu aż do takich danych. Niemniej trzeba zauważyć, że strata, największa część straty to właśnie strata za czasów pana prezesa Zbigniewa Wojno. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię tegorocznej straty, to ta P K S zaczął no, pechowo, zaczął też od strat w styczniu i w lutym i te straty były grubo ponad milion złotych. W tej chwili nie wiem, jaki jest wynik finansowy, bo mamy, trwa jeszcze szacowanie i kompletowanie wyników za marzec, ale ogólnie te pierwsze dwa miesiące były słabe. Jeżeli spółka do tego dołożyła jeszcze trzysta tysięcy złotych, będzie dokładała do kosztów wynagrodzeń, to nie bardzo wiem, jak nowy zarząd chce spiąć ten budżet. Na tą chwilę nie mam pomysłów, ja nie słyszałem o tym, znaczy inaczej, nie po, że nie mam pomysłów, ja ich nie widziałem generalnie w tym, co przedstawiał prezes. Prezes powiedział ogólno, takie powiedzmy ogólne informacje, że sytuacja jest, to są, to są krótkoterminowe strategie, te podwyżki, długoterminowa. Chcemy, by P K S był przewodnikiem nowoczesnym, konkurencyjnym wobec komunikacji miejskiej, myślimy o własnej aplikacji, systemie zgłaszania przystanków, tras, potrzeb. Chcemy odpowiadać szybciej na te potrzeby pasażerów. Czyli mówiąc inaczej, chcemy, żeby było dobrze, ale jeśli chodzi o szczegóły, przyznam, ja tych szczegółów ani w informacjach rozesłanych przez panią Olgę Marszałek, rzeczniczkę, ani przez prezesa nie widziałem. Nie zauważyłem również, żeby się zmieniły zastrzeżenia dotyczące, albo żeby jakieś padły wyjaśnienia, sensowne wyjaśnienia dotyczące tego, o czym mówili związkowcy, czyli zarzutów dotyczących zwiększanego zatrudnienia, jeśli chodzi o administrację, dodatkowych stanowisk, może nie kierowniczych, ale takich właśnie zarządczych i generalnie zmian organizacyjnych, które wywoływały spore emocje. Na tą chwilę zarząd, właściwie prezes, wprowadził zwyczaj <laughs> wywieszania podziękowań dla pracowników. Tym razem takie podziękowania pojawiły się w Suwałkach dla pracowników. Pracownicy dostają na pokojach socjalnych owoce. Nie wiem, czy to, to owoce do czwartki czy piątki, ale generalnie jest to pod koniec tygodnia. I, na to, i to jest coś, co spółka wykonała po to, żeby poprawić nastroje pracowników. Nastroje istotnie się trochę poprawiły, także podobno dlatego, że prezes chwilowo przestał dopytywać i naciskać na pracowników, chociaż jego przedstawiciele podobno interesują się, kto konkretnie należy do jakich związków. Związki przestały być już tak jednomyślne. Kilku z sześciu organizacji związkowych trzy yy, przyjęły porozumienie, trzy się jeszcze ciągle zastanawiają albo zgłaszają różnego rodzaju zastrzeżenia i wątpliwości. Na tą chwilę tej jednomyślności nie ma. Oznacza to, że prawdopodobnie nie dojdzie do strajku, co akurat nie jest złą wiadomością dla P K S u Nova, ponieważ spółka musi zarabiać. Kolejna, ten strajk spowodowałby znaczne pogorszenie sytuacji. Rada Nadzorcza zaufała prezesowi, prezes Wojno dostał drugą szansę. Pracownicy postanowili poczekać i zobaczył, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o kwestię sprawdzenia, co do, powiedzmy, wyjaśnienia sytuacji z podwyżkami. Co do pozostałych zarzutów, jeśli chodzi o kwestię zarządzania, o kwestię stylu zarządzania, no cóż, wypadałoby dać czas i zobaczyć, czy skoro Rada Nadzorcza nie zdecydowała się nie odwoływać prezesa Zbigniewa Wojny, to czy atmosfera i sposób zarządzania, za pretensje, które mieli związkowcy, które przedstawili i które powtórzyli przed komisją rewizyjną, ulegną poprawie, czy zostaną naprawiona cała atmosfera. Na tą chwilę zarząd wykonuje jakieś ruchy w, tę, w tą stronę. Prezes i jego kierownicy również podobno zmienili nastawienie. Czy zmienili na stałe? Nie wiem. Chciałbym wierzyć, że tak i w imieniu pracowników yy, yy, chciałbym też, żeby taka poprawa nastąpiła, bo nie jest naszym celem ani powodem do radości, że w jakiejś spółce albo jakiejś firmie, a zwłaszcza tak ważnej dla, jak P K S Nova, działo się źle. Więc tak kibicujemy tym zmianom. Natomiast sami pracownicy przyjęli pozycję wyczekującą i chcą zobaczyć, jak to się dalej rozwinie. Co do P K S u Nova, będziemy sprawę śledzili i informacje, które będziemy otrzymywali od ich pracowników, u Państwa publikowali, dlatego że innego forum pracownicy niestety nie mają. A więc zachęcamy do Państwa do kontaktowania się z nami, przekazywania tych informacji nie po to, żeby dolewać oliwy do ognia, ale po to, aby, żeby przypilnować, żeby rzeczywiście działo się tam dobrze. Bo nie może być tak, że tylko jedna strona ma miejsce do przedstawienia swoich racji, a druga strona, pracownicy, no cóż, ich głos jest przemilczany. I tylko wtedy, kiedy protestują w tak spektakularny sposób, jak sześć związków zawodowych zawierających porozumienie w sprawie żądania odwołania prezesa, tylko wtedy ich głos się przebija. Wtedy sytuacja jest już najczęściej na ostrzu noża. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Dziękuję Państwu.